Dobry wieczór, witam wszystkich w kolejnym odcinku Wolnoć Tomku w swoim domku. Jest to sezon drugi, no prawie jak klan, nie? 700 odcinek, sezon drugi, odcinek 12. Witamy, ja nazywam się Dariusz Karpowicz, jest z nami jak zawsze agent Tomek. Cześć Tomaszu.
Witam Dariuszu, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Więc za chwilę powiemy, o czym będzie, bo jak ktoś nie chce oglądać i nie wiem, chciałby przejść się, to wtedy opowiemy, o czym będzie. Zacznijmy może od disclaimera, czyli takiej noty prawnej. Generalnie wypowiadamy się w tematach kredytów hipotecznych, ubezpieczeń. To jest działalność mocno regulowana przez Komisję Nadzoru Finansowego i musimy dać takie ostrzeżenie za każdym razem, jeśli mówimy o tematach, o których mówimy. Więc twój dom może zostać ci odebrany, jeśli nie będziesz terminowo spłacał rat kredytu hipotecznego lub innej pożyczki pod zastaw domu. Pamiętajcie też, że to, co tutaj mówimy, to jest takie ogólne wyjaśnienie niektórych tematów finansowych, nie jest to porada finansowa. Jeśli chcecie porady finansowej, to musicie udać się do doradcy finansowego. Przypadkowo, no ja i Tomasz zajmujemy się takimi rzeczami, ale to, co teraz mówimy, nie jest osobistą poradą, bo każdy ma inną sytuację. Więc to tyle, jeśli chodzi o disclaimer.
No. Dobrze, Dariuszu, więc tak pokrótce, za chwilkę opowiemy, co dzisiaj będziemy właśnie Wam przedstawiać. Dobrze, co to w ogóle za program? Opowiemy, co to jest, kiedy powstał, jakie są warunki, by w tym programie partycypować, jaka jest to zniżka, kto o niej decyduje, jakiego to będzie wysokości zniżka, kto się kwalifikuje, jak również gdzie można w ogóle szukać takie domy, jak znaleźć takie domy ze zniżką. Dobrze, Dariuszu, może tylko tak wspomnę, ja dzisiaj może dla odmiany, jeśli tutaj jesteście pierwszy raz, napiszcie, skąd jesteście, będzie nam miło, jak również możecie dać lajka, share'a, więcej osób wtedy to zobaczy. Dobra, Dariusz, zaczynasz? Czy ja mam zacząć?
Nie wiem, no ja mogę zacząć.
No zacznij.
Okej, więc jest to taki, o czym my mówimy w ogóle. Program nazywa się First Home Scheme, czyli program First Home. Rząd wymyślił go stosunkowo niedawno, znaczy niedawno wprowadził w życie, wymyślił go gdzieś, myślę, pół roku temu pierwsze informacje się zaczęły pojawiać, tak około. Jest to program, który ma na celu pomóc ludziom, którzy jeszcze nie mają swojego domu, kupić go z bardzo dużą zniżką. Tak, to jest taka podstawa. I ta zniżka wynosi, znaczy nie może wynosić mniej niż 30%.
No właśnie. Często jest też tak, jak w tym programie można poczytać, że dodatkową zniżkę deklaruje czy ustala lokalny neighborhood, czyli council najczęściej. Wydaje mi się, że to będzie polegało na tym, że w zależności gdzie jest największa potrzeba można powiedzieć, sprowadzenia mieszkańców, czy dać domy lokalnym, jak to powiedzieć po polsku, lokalnym ludziom, którzy mieszkają, mieszkańcom, tak, tubylcom, tak, to w tym momencie council będzie nawet w stanie prawdopodobnie wystąpić ze specjalną deklaracją, by ta zniżka nie wynosiła 30%, a 40% lub nawet 50%.
Tubylcom.
Tak?
Znaczy tak, no żeby to działało, to musi być minimum 30, może być nawet 50, dlatego w tym obrazku zapowiadającym tego live'a napisaliśmy zniżka do 50%.
Tak.
Więc musi być ta zniżka, to jest pierwsze.
Ważne.
Drugie, ten program musi być sprzedany klientowi, znaczy ten dom w tym programie, który spełnia kryteria, czyli jest first time buyer. First time buyer to znaczy, że pierwszy raz kupuje nieruchomość, nie miał wcześniej nieruchomości, nie ma nieruchomości za granicą, po to, żeby spełniać kryteria tego programu.
To ja może wspomnę o następnym. Kolejnym bardzo ważnym i w sumie najważniejszym chyba elementem tego programu jest to, że ten dyskont, który my dostaniemy i czy to jest 30%, czy 40% lub nawet 50%, musi zostać później przekazany do kolejnych kupujących. To jest bardzo ważne. Czyli ten dyskont, który my dostajemy, on również musi być użyty i tak samo musi ta cena być wyliczona specjalnie przy sprzedaży danego domu. Ta informacja będzie zawarta w Land Registry i zostaje to już w zasadzie do końca takiego domu, więc przez 100-200 lat, tak, w zasadzie, w zależności jak długo wytrzyma, więc umowa taka prawna, czy umowa sprzedaży musi zawierać tą zniżkę również, która będzie zapisana w Land Registry.
To ja to jeszcze podsumuję, bo to tak, to jest właściwie najważniejsze w tym wszystkim. Jest to zniżka, która polega na tym, że załóżmy, że to jest 30%, że rząd pożycza te 30% powiedzmy wartości nieruchomości w momencie kupna i jeśli byśmy sprzedawali dom, to te 30% nie jest nasze, czyli te 30% wartości zostaje jakby w tym domu.
Ale mówimy o 30% od nowej wartości.
Więc tak, od wartości w danym momencie, nie, transakcji.
To jest też ważne.
I teraz nie trzeba tego spłacać, ani nawet nie można, więc ta zniżka zawsze tam będzie. W tej chwili, tak jak ten program wygląda, czy te dane, które mamy opublikowane na stronach rządowych, nie będzie można wykupić więcej, więc zawsze będziemy właścicielami, jeśli to jest 30, 70% domu. Znaczy właścicielami, będziemy pewnie mieli kredyt, bo następnym ważnym punktem tutaj jest to, że nie można używając tego programu kupić za gotówkę. Trzeba się jakby zakredytować, więc użyć kredytu.
Tak, to co właśnie wspomniał teraz Dariusz, że trzeba używać banku i jak gdyby kredytu, to jest jeden właśnie z elementów. Czyli jak ktoś posiada oszczędności na przykład na koncie savings na przykład i ktoś, kto chce kupić ten dom z dużą zniżką, to nie może tego zrobić. Musi jak gdyby postarać się o kredyt.
Dobrze, kolejnym jak gdyby kryterium jest to, że nie możemy zarabiać więcej niż 80 tysięcy funtów jako household, czyli jako osoby dwie, które na przykład kupują ten dom, lub jako jest to jedna osoba, to nie może zarabiać 80 tysięcy, nie więcej niż 80 tysięcy, chyba że jest to Londyn i tam wtedy jest 90 tysięcy.
Mhm. Także ja mam apel, jak ktoś nas ogląda i zarabia więcej niż 80, no to nie możecie niestety skorzystać z tego programu.
Są inne programy.
Obejrzyjcie dalej tego live'a, jak chcecie, powiedzcie znajomym, którzy zarabiają mniej po prostu.
Tak. No i kolejny element to jest to, że dom musi być po dyskancie, czyli po tej obniżce, nieważne czy to jest 30, 40 czy 50%, nie może kosztować więcej niż 250 tysięcy funtów. To jest kolejne kryterium. W Londynie jest chyba 420 tysięcy, jak dobrze pamiętam, tak, Dariusz?
Tak.
Tak?
Tomaszu, a ja ci zadam podchwytliwe pytanie. A ile średnio dom kosztuje w Wielkiej Brytanii?
No tak. Teraz? <laughs> W obecnych czasach? 250?
Tak, tak, właśnie.
Więcej?
I teraz zobacz, musicie kupić dom średni lub gorszy, bo jak kupicie więcej niż średnia wartość domu w UK, to już nie możecie się łapać na ten program, nie? A nawet, nie wiem, na północy, tu gdzie my jesteśmy, są nowe domy, które sprzedają się za 300 tysięcy, więc do 250 tysięcy działa ten program.
Pamiętajcie też, że jest ważne, żeby ten program, tak samo jak Help to Buy, kupujemy tylko nowe domy, tylko od dewelopera i chodząc jak gdyby po okolicach, gdzie możemy sami sobie to sami sprawdzić, tam gdzie domy w tym momencie powstają, będzie charakterystyczne logo, chyba nie mamy teraz tego loga tutaj, żeby pokazać, ale tak jak wcześniej było takie logo Help to Buy, to tak samo będzie teraz deweloper prawdopodobnie umieszczał tam na swoich tych billboardach czy na płocie, na ogrodzeniu będzie umieszczał to logo tego programu. Nie aplikujemy, nie ma specjalnej strony w zasadzie na razie do tego, żeby o ten program aplikować. Można to zrobić przez, no, idąc do takiego dewelopera, rozpoczynając taki proces kupna w standardowych warunkach, w standardowy jak gdyby sposób. Ten sposób kupna domu opisywaliśmy w jednym z naszych wcześniejszych live'ów i później warto byłoby udać się do doradcy finansowego, najlepiej który jest IFA, czyli jest Independent Financial Advisor, który widzi cały rynek, by postarać się o kredyt, który musi być na wysokość minimum 50% tego domu.
Mhm. Teraz mieliśmy mówić według tego, co Tomasz mówił, jakie są kryteria i zmieściliśmy te kryteria chyba w tym, co teraz <laughs> mówiliśmy, co to za program, nie? Więc tylko podsumujemy, trzeba nie mieć żadnego domu ani tu, ani za granicą, żeby się kwalifikować. Dochód nie większy niż 80 tysięcy lub 90 na parę. Takie są kryteria, jeśli chodzi o aplikującego. No i trzeba się kredytować też, takie kryterium. Jak ktoś ma ten problem, że ma pieniądze, żeby kupić za gotówkę nieruchomość, to niestety nie może skorzystać z tej zniżki.
Gdzieś czytałem też na jednej ze stron, <clears throat> że prawdopodobnie nie będzie tego programu można łączyć z innymi programami takimi, bo sam ten dyskont, jak tak jak wspomniałeś, jest bardzo duży, bo to czasami jest nawet do 50% wartości nieruchomości nowego domu, który, można powiedzieć, dopiero powstaje, czyli funkielnówka, tak? Więc ten dyskont <laughs> jest bardzo, jest bardzo duży, nie ma potrzeby i prawdopodobnie nawet nie będzie można go łączyć z żadnym innym programem typu Help to Buy na przykład, nie?
Tak. To jest trochę niejasne, bo na stronach rządowych pierwsze artykuły o tym programie mówiły, że można, a teraz mamy takie opinie, że nie będzie można z Help to Buyem tego łączyć.
Zupełnie nie, no.
Nie? No ale zobaczcie, jak kupujecie dom za 200 tysięcy, dają wam 50% zniżki, mieszkacie w domu wartym 200 tysięcy, spłacacie kredyt, musicie mieć też swój wkład własny 5%, spłacacie kredyt tam na 90 tysięcy powiedzmy, więc spłacacie kredycik od małej sumy, mieszkacie w bardzo drogim domu, nie?
Minimum, tak.
No ale właśnie niesie to za sobą tą konsekwencję, że jeśli sprzedajecie ten dom i dostaliście 50% zniżki, no to do was płynie 50% wartości domu w momencie sprzedaży. Te 50% zniżki, którą dostaliście, zostanie zawsze z domem.
Zostaje. Tak, to jest, <clears throat> na sam koniec może już teraz, to jest program, który tak samo jak pozostałe programy.
Tomaszu, ja mam dwa punkty, jeszcze nie kończ ten.
O, no dobra, <laughs> tylko wspomnę, że są inne programy jeszcze, o których opisywaliśmy, jak działają w naszych wcześniejszych live'ach. To jest między innymi Help to Buy, Shared Ownership, czy choćby Mortgage Guarantee Scheme. Więc jak ktoś by chciał posłuchać o innych programach, gdzie można stać się właścicielem domu, to odsyłamy do poprzednich, do wcześniejszych live'ów.
Tak. Jeszcze raz powiemy, to jest już odcinek, sezon drugi, odcinek 12. Trochę już tego nagraliśmy, opowiadaliśmy myślę o większości istotnych rzeczy przy kupnie nieruchomości w Wielkiej Brytanii, więc jak klikniecie na fanpage Wolnoć Tomku albo na YouTubie też mamy kanał, to możecie obejrzeć poprzednie odcinki, gdzie wyjaśniamy inne rzeczy. Coś ja miałem mówić, dwa punkty, już mówię. Generalnie też ten program w zamyśle ma robić to, żeby lokalni kupowali, ale councile mogą lokalnie dodawać swoje ustalenia co do tego i na przykład mogą powiedzieć, że jak to się, Tomaszu, po angielsku nazywa, strażak, policjant, takie zawody key worker, tak.
Key worker?
Key worker stało się znane przez COVID, bo key workerzy mogli wysyłać dzieci do szkoły, bo musieli pracować, nie wiem, dowozić jedzenie, gasić pożary, gonić złodziei, nie? Policja. A ten program, lokalne władze mogą powiedzieć deweloperowi: panie deweloperze, ma pan pozwolenie na budowę, ale oferujemy 25% domów na nowym developmencie key workerom, nie? I tylko oni spełniają kryteria i mogą je kupić, więc lokalne władze mogą dorzucić coś od siebie do wymagań.
Mhm. Chyba właśnie te 25% to jest chyba takie minimum właśnie, które musi być zastosowane, tak mi się wydaje.
Tak, to jest minimum, żeby z tego First Home skorzystać i znowu lokalne władze mogą powiedzieć, no u nas, nie wiem, dużo ludzi potrzebuje kupić dom, ale tak jest wszędzie, wiesz, o jakiej okolicy tak nie powiesz, nie?
Mhm.
I wtedy, panie deweloperze, dostanie pan zgodę na budowę tego osiedla, jeśli 50% domów będzie w First Home Schemes.
Właśnie ważne jest też to, że ten program obowiązuje tylko w Anglii. To jest też ważne, nie obowiązuje w Szkocji ani w Walii, więc to jest też, jak ktoś nas ogląda z tamtych rejonów, to niestety nam przykro, nie będzie można go tam użyć.
Proszę się do Anglii przeprowadzić, nie? Tam są programy.
Ale musisz być lokal, więc też to raczej nie pomoże na razie.
Ale jak się przeprowadzisz, to już będziesz lokal, nie?
<laughs> Chyba tak.
Okej, no i jeszcze jeden punkt mieliśmy ważny. W ogóle ja zrobię mały przerywnik. Jest już nas kilkanaście osób. Fajnie, że jesteście. Edyta, Andrzej, Jadwiga, Krystyna z Gdańska, pozdrawiamy, Renata, Sebastian. Fajnie, że jesteście. Jeśli możecie dać lajka i share'a, to więcej osób nas zobaczy, a ja tym sposobem dojdę do ostatniego punktu, ważnego dość, i to ten punkt ma temat, czy domy w tym programie są już dostępne? Są już dostępne, mamy doświadczenia z tym od strony pomocy klientom. Te domy w tym programie znikają w jeden dzień. Z tego, co my na razie zauważyliśmy, nie wiem, przypuśćmy jakiś deweloper, załóżmy, nie wiem, okolice Nottingham, 15 domów jest dostępnych w First Home Scheme, z pierwszego dnia już nie są dostępne, nie?
Mhm.
Pod koniec dnia. Więc jeśli te domy się pojawiają, to na razie z tego, co my widzimy, na kilku developmentach, kilku budowach, gdzie deweloperzy budują, te domy znikają od razu. Więc ja kiedyś wrzucałem zdjęcie na nasz fanpage, że w Walii tam deweloper wystawiał domy i ludzie koczowali całą noc, nie?
Mhm.
Spali w namiotach pod agencją nieruchomości, żeby je zaklepać. Kto wie, czy takich scen nie będziemy oglądać przy First Home Scheme. To nie tylko jak nowy iPhone wychodzi, stoją się na całą noc pod sklepem. Jeśli chcecie kupić dom, to też możliwe, że będą kolejki całonocne pod deweloperami.
Znaczy jest to bardzo ciekawa propozycja, tak? Kupić dom ze zniżką nawet 30% to jest ogromna, ogromna zniżka, tak? Także na pewno warto.
Tak, no jak dostaniecie 30, 40, 50, płacicie o wiele mniejszą ratkę, mieszkacie w droższym domu, czyli nie wiem, no więcej wartym domu, płacąc mniejszą ratę. Więc ja myślę, że to tak, że to przemówi do bardzo dużej ilości ludzi, którzy nie mają jeszcze swojego domu.
Tak. Mhm.
I chyba to nie jest taki najgorszy pomysł, nie? Tak naprawdę.
Jest ciekawy, tak. Główne banki w to już wchodzą, nie możemy tutaj teraz wymieniać, nie chcemy robić żadnej reklamy ani antyreklamy tym pozostałym, ale banki już w to wchodzą, te główniejsze, jak również takie mniejsze, więc no chyba tyle na razie, tak, Dariuszu?
Tak, nie ma pytań. Jeśli macie jakieś pytania, powinniśmy wcześniej to powiedzieć. Teraz widzisz, Widzowie, którzy to oglądali, nie wiedzieli, że mogą zadawać pytania. To zadawajcie pytania, jeśli macie jakieś pytania. Ja wkleję tutaj, chwilkę wkleję link do konsultacji, jeśli ktoś chciał z Was by konsultację w sprawie kredytu hipotecznego, zbadania zdolności kredytowej, no tych rzeczy, którymi my się zajmujemy na co dzień, to zapraszam do pozostawienia swoich danych i ktoś z nas lub z naszego zespołu zadzwoni do Was.
Dobra, chyba nie ma pytań. Chyba wszystko jest jasne. Ja myślę, że być może powrócimy do tego programu jeszcze za jakiś czas.
Poczekaj.
Może podsumujmy wszystkie razem te programy, te, gdzie można kupić <clears throat> domy. Co ile się zmieniają oprocentowania? Jak pan Andrzej napisał. Co ile się zmieniają? To znaczy, <clears throat> nie bardzo rozumiem, co pan ma na myśli, panie Andrzeju. W zależności od tego, jak jest LTV w domu, czy jeśli pan
To jest LTV, Tomaszu, ty mówisz jakieś hasła.
No. W zależności od tego, jaki jest kredyt na dom, który posiadamy, wobec wysokości wartości tego domu, tak? Czyli to całe LTV. Więc w tym momencie, jeśli to LTV jest odpowiednio małe, czyli nasz kredyt w zasadzie staje się coraz mniejszy, a wartość domu rośnie, to banki jak gdyby lubią takie rzeczy, więc w tym momencie zmniejsza się oprocentowanie. Nie bardzo rozumiem, bo to jest, mówię, to jest dużo tutaj zmiennych w tym momencie.
Tak, a ja odpowiem pod innym kątem też, Tomaszu. No mamy dostęp do kilkuset banków.
No.
Codziennie dostajemy po 20 maili, że jakiś bank zmienia oprocentowanie, nie? Więc ja mogę pod innym kątem odpowiedzieć na to oprocentowanie. Zmieniasz to codziennie. Codziennie zmienia się oprocentowanie. Ostatnio zauważyliśmy tendencję, że spada oprocentowanie, bo jak się zaczynał COVID i w połowie COVID-a dramatycznie rosło oprocentowanie, w tej chwili no nie spadło jeszcze do poziomów sprzed COVID-a, ale coraz więcej banków, coraz większe obniżki oprocentowania robi, więc w dobrym kierunku to idzie.
Jest w dobrym kierunku.
Okej, no to super. Tomaszu, 18 minut, zmieściliśmy się. Bardzo fajnie. Dziękujemy Wam, że byliście z nami.
Pierwszy raz.
Będziemy się żegnać. Ja i Tomasz zapraszamy Was za 2 tygodnie. Oglądaliście Wolnoć Tomku w swoim domku. Tomaszu, 2 słowa.
Tak, dziękujemy za Waszą obecność. Polecajcie, szerujcie te programy, bo stanowią one ciekawe źródło informacji, tylko trochę autoreklama.
Nieskromnie, no.
Nieskromnie, więc zapraszamy Was serdecznie za 2 tygodnie. Ja już się żegnam. Do widzenia, dobranoc.
Dziękuję, dobranoc, do zobaczenia.